Witam w pierwszym odcinku y, Gotuj z Micrusem. Dziś będziemy gotować jajecznicę. Jest to proste danie. Proszę, tutaj będzie nam potrzebne tak, jedna cebula i tutaj proszę, o, oto i proszę trzy jajka, tak? O, widać trzy jajka, dobrze. Pierw musimy gotować cebulkę na małym ogniu, żeby się zarumieniła, tak? Moja cebulka już jest, proszę bardzo, zarumieniona, więc możemy lekko podkręcić gaźniczek. O! Teraz cebuleczka będzie się tutaj gotować, proszę bardzo. Wszystko ładnie, tak. Jeszcze tak poczekamy z minutkę. No i będziemy dolewać jajeczka, tak? O. Poczekajcie chwilę, przygotuję sobie sól. Tak, bo trzeba będzie dodać szczyptę soli. O, jest, dobrze. Dobrze, dobrze. Okej. O. Widzimy? Zaczyna się już gotować. O. Okej. Dolewamy jajeczka. O, bez skorupek, bo dobrze obrane. Dobrze, teraz trzeba te żółteczka rozbić. Wszystko wymieszać. No jest to jajecznica raczej, tu jest mm, więcej mm, cebuli, no bo to jest taka cebulowa jajecznica. Jak ktoś nie lubi cebuli, no to może dodać jej mniej, no i wyjdzie taka zwyczajna, a to jest raczej dużym dodatkiem cebuli, tak? Teraz szczypta soli. Dobrze. Hmm, poczekajcie jeszcze. O! Szczypta pieprzu. Dobrze. No i teraz musimy ją mieszać do stężenia, prawda? Tak. No to jeszcze jakieś trzy minutki, prawda? Jak komuś się spieszy, to może podkręcić gaz. Będzie to minuta, dwie. A tak trzy minutki. No, musi się dobrze stężeć, żeby była smaczna, prawda? No bo taka pływająca to raczej jest niesmaczna, no ale to nie ode mnie zależy.
O, proszę, już się stęża powoli. Trzeba ją mieszać, żeby się patelnia nie spaliła. Dobrze. Jeszcze chwila. Tak. Hmm. Gaz jest na takim średnim poziomie i to jest trzy minuty, mówię. Pierw trzeba tą cebulkę zarumienić, później nalewamy jajeczka i trzy minutki na wolnym ogniu. Proszę. O. Widzimy jajeczniczka. O. Z dużym dodatkiem cebuli. Bardzo dobra. Na śniadanko z chlebkiem. Dobrze. Za chwilę będę ją wykładać na talerz. O. Dobrze. No. Teraz skręcam gaz. Jajeczniczka już gotowa. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki Gotuj z Micrusem. Na razie, cześć.